Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale z modów do Mount & Blade'a. No i to jest taki mod, w którym również mamy muszkiety. I było coś bardzo podobnego do tego, tylko że to były wojny napoleońskie, a to jest jeszcze przed nimi. No i mamy tutaj samouczek, ale myślę, że zaczniemy od kampanii już. Może kiedyś samouczek przejdę, ja raczej nie, ale się zobaczy. Teraz jak zwykle będzie mi się to tutaj ładowało. I trzeba będzie poczekać. To zrobię cięcie. No dobrze. Wybieramy sobie tutaj. Dobra, będzie wyjście bez zapisu, no bo tego nie potrzebujemy. Siłę, charyzmę, tutaj. Fajnie, że ten znaczek jest w napisach. No a tutaj klikamy w sumie byle co i tak później sobie damy pewnie jakichś punkcików. Oczywiście będziemy się nazywali Briksior. Briksior. Dalej. Jak obecnie nasza postać się prezentuje. Nie wiem, czy będę jakoś specjalnie kombinował. No zobaczmy. Jakie są tutaj włosy dostępne. Dobra, takie weźmiemy. No dobra, zrespimy się w Wielkiej Brytanii. Zobaczmy, jak wygląda mapa. Aha, no racja, na pewno musi być bitwa. Czyli to oznacza, że będzie też ten kupiec. Widzę, że gościu do mnie już celuje z pistoletu. No jak na razie mod się prezentuje fajnie, tylko ta kostka tak lata. Dobra.
Na razie. Dobra, będziemy uciekali przed tym gościem. Pomaci, goni jakiś szalony kupiec. Biegnij. Nie zatrzymuj się. Ach, i nas złapał. Trudno. Uuu, jaka chata. To ja to sam se radź. Ja ci nie zamierzam pomagać, gościu. No cóż, tu mamy Wyspy Brytyjskie. Tutaj też jest, mam Anglię. Nie, to jest Kingdom of Denmark, czy jakoś tak, w sumie nie wiem, co to za państwo. Tutaj mamy Francję. To widać, jak się te państwa nazywają. Poza tym tu jest Paryż. Tutaj w sumie tu chyba jest Portugalia. Nie, to jest Hiszpania. Tu. Dobra, nieważne. Ciekawe, czy będzie po Polska. To jest Bawaria, tu jest Poland, Litychania, Saksonia. Aha, i to jest Polska jest złączona z Saksonią. Albo coś. Tu mamy Rosję już. To Szwecja. A tu mamy Szwecję. Ottoman Empire. Się kończy mapa. Tutaj mamy Hiszpanię. Roman Empire. Też. Prusy. A gdzie Austria? Ja nie wiem. Może tutaj? Nie. To już Austrii nie ma. A dobra, jesteśmy przy Londynie już, więc się skupmy na tym. Dzięki za instrukcję, jak się chodzi po mapie. Już pójdziemy do tawerny. Tawerna wygląda w sumie fajnie. Co? Otomanów sobie. Arena. Zaciągniemy. Pójdziemy na arenę. No, ciekawie to wygląda. Na razie jakiś wóz jest. I się coś.
To też wygląda bardzo ciekawie. Aha, rozumiem, że tak wygląda wasze miasto. No, nie no. Bardzo ciekawie generalnie. Broni. Mamy muszkiet. Ale my kupimy sobie pistolecik. I naboje do pistolu. Taką szabelkę. A jeszcze hajs trzeba sobie tutaj dodać, no bo wiadomo, że to robię na oszustwach, żeby móc jak najlepiej tego moda pokazać. Jestem ciekawy, czy... Znaczy, kiedyś sobie pewnie kupię Mount & Blade 2 Bannerlord, ale jeszcze nie. Kiedyś się na kanale pewnie pokażę. Armor. O, brytyjski mundur oficera. Śmieć, takie budki. Kapelusz. No nie ma takiego kapelusza bez sztucznych kłaków. Horse. Po co mi koń, na którym nie mogę jeździć? Biorę tego. I sprzedaję te wszystkie rzeczy. I kupimy sobie tutaj coś, jakieś jedzonko. O, możemy też sobie tutaj zrekrutować. Coś się długo będzie rozbudowało. Ach, te mody. Tak, rekrutuję. A to nawet dużo ich tu jest. Może być maksymalnie 146 ludzi, tak od razu? O, to fajnie. Im nas będzie więcej, tym lepiej. Coś mi mówi, że szybko będziemy mogli się pobić. Tak. Mamy chyba prawie cały oddział już. Może pozwalniamy tych takich kiepskich, na przykład tych. A, nie da się. No cóż, trudno.
Teraz chwileczkę poczekamy, zwolnimy tych gorszych. Tych o. Wszystkich. Wrócimy tutaj. I zrekrutujemy sobie tych lepszych. No bo czemu mieć gorsze wojsko, nie? Fajniej mieć te lepsze. Wezmę was, wezmę was. Tych was nie, was wezmę. I więcej was już nie wezmę, dlatego pójdę na tawernę. I zwerbuję ciebie. W ogóle już mam tą czapkę, która ma takie dziwne kłaki jeszcze dodaję. Takie włosy. Czego są czapki, to dodają te kłaki. Ja nie chcę tych kłaków. Chcę czapkę bez. Peruka. Teraz tylko, a to co? A, to takie rękawiczki. Teraz wiem, że nie ma czapki bez kłaków. Cóż. Trudno. Dobra, pojedziemy do miasta Oxford. I tam też sobie zrekrutujemy wojsko i pójdziemy się bić gdzieś. Zobaczmy, jak wygląda bitwa w terenie i jak wygląda zdobywanie zamku. To wszystko w kilkuminutowym odcinku. Dobra, mamy wszystko, co potrzebujemy, więc możemy iść. Czy możemy zobaczyć, czy są tutaj takie czapki bez dodatkowych kłaków, ale mi się nie wydaje. Chusty, maska zamaskowanego bandyty. Mogę kupić strój z bębnem. Bo taki wystający cusiek. Czemu te czapki dodają kłaki? Ja chcę kłaków dodatkowych, mam własne już. Dobra, to coś tam pojedziemy może. Ta mapa jest za duża, gubię się w niej. Dobra.
O, tego typka sobie zaatakujemy. I'm Briksior, dokładnie, teraz się będziesz poddawał. Gotuj się do walki. Minus 30, nie? A, to szczęście tylko jednego typka. Ze Szwecją nam się robi minus 3. Dobra, panowie. Liczę, że uda nam się to wygrać. Mamy generalnie przewagę liczebną, więc raczej tak. Super, że kawałek mojej peruki znika w tym ubraniu. Nie można mieć wszystkiego. Dobra, moja piękna i bardzo kolorowa armia. Idziemy do ataku. Ja tu nacieram z moją kawalerią. Hajajaj. Ale będzie. Ciachanie. Na śniadanie normalnie, dobra. Tak macham to szablą, taki dziwny odgłos jest. Koniku! Nie umieraj. O, no i Szwedzi mają porządną armię, jednokolorową, a nie jak ja. Jakieś 1500 kolorów. W zasadzie nie wiem, czy to jest... Gdzie to jest armia. Może właśnie to jest dobre, bo jak mam wielokolorową armię, to wszyscy pomyślą. W sumie nie wiem co. Dobra, nieważne. Skupmy się na samej bitwie. Jak na razie to przegrywam. To ty jesteś tutaj, ty gościu. Dobra. Zmierzę się z tobą później. Teraz mam takie sprawy, że zaraz... I zabił mi konicia, nie! Zostawcie mnie, wy grube bulwy. Serio? Co się stało z tym... Zginąłem? Tak. Zostałem swoim żołnierzem, mam bardzo piękne włosy. Dobrze. Biegniemy więc na bój, na trud. Panowie, ale chodźcie tam. Utrzymajcie tę pozycję. Dwuszereg. Żyjesz? Ajej. Oczywiście pewnie proces przeładowywania będzie bardzo długi. Cóż. Nikt nie mówi, że muszę od razu wygrać. Prawda? Dobra, panowie, wiecie co, jednak idźcie do ataku. Dobra, poczekajcie, ja muszę z nim wyrównać swoje rachunki. Jak ja Aha, bo ja na klęczkach byłem. Tego chodziłem jak sierota.
Jak to wygląda? Dobra. Wstaję. Wstawaj. Dawaj go. Z muszkieta. Muszkietu. Chodźcie, dziady. To będę... Nic do was nie mam, ale... Oni mają szable. O, ja też. A to nie wiedziałem. Ojej, gdzie do mnie strzelasz? Chodź na szabelko bagnet. No dwóch na jednego, serio, to jest banda łysego. Ojej, zostawcie mnie. Kurczę. Jakimi flagami tu biegają? No. Skąd wiedziałeś, że tu będę, co? Wygląda, jakbym przegrywał. Zostawcie mnie. Dobra, wezmę szabelkę. No i tym od razu pokonuję wroga. Jak ten flagą tu go dźgnął mojego? Jakiś admirał. Chodź. Żegnaj.
To zwycięstwo? Hurra! Nie mogę na konia wsiąść, bo nie mam odpowiednich umiejętności, ale i tak hurra! Panowie, udało nam się wygrać. Zostajesz moim więźniem. Bo mamy taki szwedzki mundur. Ale taką flagę, to weźmiemy sobie gdzieś tam. Nawet level wbiłem. To prawda trochę straciłem ludzi, ale to się pójdzie do miasta i teraz tak szybko można tu rekrutować te jednostki, że no problemu, zaraz ruszymy na wroga, czy jakiś zamek to podbijemy. I tyle. Musimy podbić, aby zobaczyć, jak to po prostu wygląda. To się może to być trochę żmudne, ale nikt nie mówił, że ma się udać, nie? Sztandary to już możecie zobaczyć sobie sami, jakie są dostępne tutaj. Jak wam pokazałem, jak ściągnąć tego moda, no to... Znaczy mody ogólnie do tej gry, no to myślę, że to nie będzie dla was jakiś sporawy problem. A więc dobrze, wracamy. Jakiś zamek. Na przykład ten. Dobra, no to coś sobie zbudujemy. No i postaramy się tam coś zrobić. Dobra, to idziemy. Do ataku. Jeden mod, pomimo tego, że ustawiony na język polski, jest po angielsku. Mam mało życia, dobra. Biorę szabelkę i do ataku. Dobra, jak zginę, to i tak nic strasznego się nie stanie. Dobra, do ataku. Dawajcie, panowie. Damy radę. Nie poddawać się. Biegnę jest i już tnę. Co to za rzeka jakaś? Dawajcie, panowie, zdobędziemy tę twierdzę. Kiedyś. Albo nawet teraz. Nieważne co... Nieważne, nie wnikajcie to, co chciałem powiedzieć. Wczoraj co prawda nie było odcinka. A po live też nie nagrałem tylko jeden, a nie dwa. Ale byłem zmęczony już po prostu. Bo jakoś zmęczony wczoraj po prostu. Panowie. O, da się to otworzyć? No i po co niszczyć takie rzeczy, skoro można otworzyć, prawda? Że też nikt wcześniej na to nie wpadł przy oblężeniach. Że można otworzyć, a nie pchać, rozwalać. Dawać, panowie. Nie strzelać, tylko... A nie, ważne. Strzelajcie sobie. Im mniej ich będzie sobie na murach, tym lepiej.
Ale rozwalić też możemy. Jak patrzę, ile to zabiera życia tej bramie, no dobra, nawet jest okej. Jak na jedną moją szabelkę, no 5 tryliardów, dobra. Już nie mogę tego... Alo. Dobra. No to już musimy to zniszczyć. O! Dobra, udało się otworzyć, nie trzeba było jednak niszczyć. Jak dostają? Salwa przeszła. Ja jako przykładny dowódca chowam się za moimi. No. I jesteśmy w zamku. Teraz tylko pokonać te 189 jednostek w środku, jak oni tam na tych schodach się czają na mnie. W ogóle w zamku to są takie jednostki mniej więcej jakie ja mam, z tego co widzę. A nie tak jak pokonaliśmy przed chwilą na pełnym, na tej polanie. Była taka mniej więcej bitwa liniowa. Już moi ludzie to chyba nie wiedzą, jak wygląda bitwa liniowa. Ale grunt, że wygrałem. Zostaw mnie tym dziadzie. Dobra, teraz tylko znaleźć tę tam małą armię i... Dobra, niech oni się do mnie wypalą. Strzelacie czy nie? Dobra, bo ja ciebie też ma swoje granice. A nawet jeśli zginę, to... I to że ktoś tu w ogóle jeszcze został. Ile ty masz, chłopie, życia? Co ty robiłeś takiego? W ogóle gdzie ty zostałeś? Ty nie masz żadnej rany. Jak to możliwe, że ty miałeś prawie całe życie zjechane? Dobra. Nie powiedziane, że jeszcze zdobędę ten zamek. Tak naprawdę, ale... Dobra, nieważne. Grajmy, zobaczymy. Wyjdzie to wyjdzie, nie wyjdzie to też trudno. O, tam strzelają.
No celność? To ten muszkiet ma słabą. Jak to muszkiet, nawet się nie da przeładowywać chodząc. Zaraz, zaraz jest sposób. A nie, tutaj też będziemy chodzić, dobra. Wstawaj, ziomek. Dobra, nieważne. Właśnie zmarnowałem nabój, bo... Cóż. Wygląda na to, że przegrywamy, ale w sumie się jakoś nie strasznie też nie przejmę tym, jak przegram. No właśnie, przegrywamy, bo już nie mam ludzi. No a też sobie zginiemy też tym. Ciekawe, czy będę tutaj ogłuszony bardziej? Czy zabity? Więc że niedługo zginę, no to... Zabity! Co, posiłki nie, odwrót. A że będzie tak, generalnie polecam się ten mod. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Czołem. Aha, to nie to. To.